W Kafarnaum Jezus w szabat wszedł do synagogi i nauczał. Zdumiewali się Jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Był właśnie w ich synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zaczął on wołać: czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić, wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Jezus, którego słowo ma władzę nad złym duchem. Ludzie są w zadziwieniu, że to słowo Jezusa ma taką władzę, ma taką moc. I my teraz słuchamy Słowa Bożego. My czytamy Słowo, słuchamy, my spotykamy w tym Słowie Jezusa, który przychodzi nas z mocą i władzą swojego Słowa. Każdy z nas też ma jakieś opętanie. Może opętanie nam się kojarzy z czymś już takim bardzo radykalnym, ale my też mamy swoje, można powiedzieć, opętania. Czyli takie wady, nie tylko grzechy, ale wady, z którymi sobie nie radzimy. Może jakieś podenerwowanie, zły duch wyszedł z tego człowieka z krzykiem, z głośnym krzykiem wyszedł. Może my też krzyczymy czasami, podnosimy głos, w jakichś nerwach, emocjach coś mówimy. Nie radzimy sobie z tym. Może jakaś pycha, może jakieś lenistwo i my już wiemy, że dzisiaj pójdziemy do pracy, będziemy w domu, tam będą takie problemy, tam takie. Tu będziemy nie radzili sobie z tym, tam z czymś innym. Oddajmy to Jezusowi. Teraz, kiedy słuchamy słowa, które ma władzę, które ma moc, poprośmy Jezusa, żeby On nam dzisiaj w tym pomógł. Żebyśmy dzisiaj mieli siłę nie grzeszyć. Żebyśmy dzisiaj mieli tę Jego pomoc, Jego błogosławieństwo, Jego wsparcie w tym, żebyśmy dzisiaj nie ulegali pokusom złego ducha, tym słabościom, wadom, które zwykle jakoś nas zniewalają. Panie Jezu, pomóż nam dzisiaj przeżyć ten dzień bez grzechu. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.